Już? No to tak. <laughs> Ogólnie na co dzień zajmuję się kwiatami. Na co dzień zajmuję się kwiatami. To jest miłość bezwarunkowa. Jedynie co... Pokażę może moją pracownię. Od czego mogę zacząć? Jak możecie zobaczyć, ja oczywiście mam wyjątkową miłość do nich. Co najbardziej lubię w pracy florystki? Kwiaty. Co lubię z nimi robić? Pokażę wam. Robię takie wszystko. Prowadzą mnie do różnych światów. Tych odległych. Tych, w których wcale nie chciałabym być, ale chcą, żebym tam była. Bo ludzie są beznadziejni, a kwiaty mnie rozumieją. A ja rozumiem je. Też mnie kochają. W przedziwnym mieszkam ogrodzie, gdzie żyją kwiaty i dzieci. Kwiaty. My powinniśmy ciąć kwiaty, żeby były przydatne. Bo taka jest kolej rzeczy. Tworzę sztukę razem z nimi. Czasem nas ranią i my musimy <laughs> ranić je. Znaczy, ale chyba taka jest kolej rzeczy. I słodycz ślą woni obwiązujemy lnem ciernie, by nie raniły nam dłoni. Przecież on będzie żył wiecznie. To jest jak tabletka na nieśmiertelność. Te kwiaty mogą żyć. One mogą. One mogą. Ja jestem ich tabletką na nieśmiertelność. One dzięki mnie żyją. Pozostawione na śmierć, na zakwitnięcie w jednym momencie w roku, żeby później znowu nie żyć. Z kwiatów, co kryją jady. Taka prawda. O, ona pana uderzyła. Przepraszam bardzo. Ona jest w miejscu, w którym powinna być. A pan nie. Tak, mam codziennie taki rytuał. Siadam sobie tutaj yy, i rozmawiam z moimi roślinami, ponieważ to też jest zaniedbywane. Dobra! Nie, bo tylko stresujemy. Musimy stąd wyjść, bo... Wieczność dla kwiatów. I pielęgnuję murawę, plewiąc z nich chwasty i osty, by każdy, patrząc na trawę, duszą jak trawa był prosty. Co mam mówić? Są po prostu piękne. Zapraszam.
No to tak. Yy, uważam, że w ogóle na świecie nie powinno być nic poza kwiatami. Inne stworzenia nie powinny się w ogóle odzywać. Mhm. <laughs> Mówić. I nie mogę słuchać nikogo oprócz ich. Ta praca wymaga poświęceń i czasem trzeba poświęcić siebie lub innych. To nie jest proste. Po prostu <laughs> jesteś piękny. Ale to sprawi, że będą wieczne. Zostaną z nami. Na zawsze. Kocham robić bukiety i wyglądają tak wspaniale. Szkoda, że nie żyją. Ten musi iść na odpoczynek, a zaraz yy, marny los. Nie chcę im tego robić.
One tak pasują do siebie. A tak, gipsówkę trzeba dawać y, na zewnątrz, bo ona tutaj tak symbolicznie chroni resztę. <laughs> No. Ale ja jakby... To, to nie jest tak, że ja, że ja chciałam, żeby one, żeby one były tutaj. Ja po prostu... Ja po prostu wiem, że one muszą ze sobą być. Bo to <laughs> jest ich przeznaczenie. Mniej ważne. One czują tak samo. I my tego nie rozumiemy. Sad warzywny. <laughs> Żarciki. Po prostu. No.
Dzień dobry.
A ja jeszcze muszę skończyć tutaj bukiet.
Mhm. Dobrze.
<laughs> W kwiatuszkach czy...
Dobrze.
Wszędzie kwiaty. <laughs> Takie życie, tak. No. To super. Wow, super. <laughs> Super. Na drugą stronę jeszcze.
Mhm.
Wow. Czegoś mi tutaj nie pasuje. Eee... <laughs> Wiesz co? Pójdźmy na dwór i zrobimy zdjęcia na tle, na dworze. Dobra? To zapraszam w takim razie tam na dwór.
E, dobrze.
I, aha, i jeszcze tutaj jest taki kuferek.
Mhm.
To go tutaj zarzucę. Super, idziemy.
E, jak mam się ustawić? Mm, dobrze.
Już wiem, czego brakowało.